Well, I wish that it would rain. Heavy rain down from the sky. Maybe then you wouldn't see the teardrops in my eyes.
Która
Well, I wish that it would rain.
Nie, nie właśnie.
It would be a great
Dzień dobry, cześć wszystkim. Poproszono mnie o przygotowanie krótkiej prezentacji. Mam nadzieję, że rzeczywiście będzie krótka. Chciałem taką, taką wprowadzającą prezentację do tematu Państwu tutaj przekazać, opowiedzieć, jakie są największe wyzwania, jakie stoją przed budowniczymi sieci społecznych, portali społecznościowych w dwa tysiące jedenastym roku. Zacznę od takich właściwie banałów. Wiadomo, że sieci społeczne, serwisy społecznościowe są jakimś odwzorowaniem naszych relacji, które mamy ze sobą poza internetem, ale są też społeczności, które jakby powstają online, czy wiele osób się spotyka ze sobą w internecie. Procent małżeństw, które są zawierane dzięki temu, że osoby się poznały online, to jest już powyżej chyba pięćdziesiąt procent gdzieś tam w rozwiniętych krajach. No i oczywiście jest też mieszanie obu tych typów. Więc jakby serwisy społecznościowe są pewnym przeniesieniem jakiejś rzeczywistości w świat internetu. Można oczywiście zapytać, ponieważ my tak szafujemy tym pojęciem w ogóle serwis społecznościowy, co to jest serwis społecznościowy. To moja taka robocza definicja to jest taki po prostu serwis, który traci wiele funkcjonalności, kiedy się używa go w pojedynkę. No taki serwis to jakby jest po prostu stworzony do tego, żeby używały go, używały go wiele osób i te osoby wchodziły ze sobą w jakieś interakcje. A jeszcze druga, druga kwestia jest taka, że serwis, w którym nasza sieć ta z rzeczywistego świata, czy, czy, czy osób poznanych w internecie, jest też w jakiś sposób ujawniana pozostałym użytkownikom, się gdzieś tam dowiadują, kto, kto z kim bardziej, tak? Kto, kto z kim się lubi, kto z kim się nie lubi.
Przeciwstawiam to na przykład wszelkiego rodzaju książkom adresowym. Kiedyś, jak był taki największy szum na temat sieci społecznościowych, w ogóle społeczności w internecie, to nawet wszystkie telefony komórkowe twierdziły, że one mają społeczność użytkowników, ponieważ mają użytkowników, tak? Są użytkownicy, jest społeczność. Tylko że to właściwie każdy miał tą swoją książkę adresową i to, i to nie tworzyło żadnej, żadnej społeczności, mówiąc, że yy, chyba się nie udało na szczęście tak stworzyć, żebyśmy mieli tylko znajomych z jednej sieci w, w swojej książce tel adresowej. Sieci społecznościowe rozwijają się na takich trzech, w takich trzech etapach. Te etapy się czasowo nakładają. Więc najpierw, jak powstaje taki nowy serwis społecznościowy, no to próbuje zagregować tą naszą sieć społeczną, czyli wyciągnąć wszystkich naszych znajomych, im więcej osób, tym lepiej, umożliwić nam ich dodanie do znajomych, obserwowanie, czy jak to się nazywa.
Krzesła dla dziewczyny. A, mają.
Następnie wchodzi w taki etap, kiedy jakby główny nacisk jest postawiony na to, żeby te osoby, które się zebrały już w tym serwisie, zaczęły używać jakiejś funkcjonalności tego serwisu.
Mają.
A już na samym końcu te największe serwisy, takie, takie jak Facebook, myślą o tym, żeby tą sieć społeczną udostępnić innym serwisom do używania. Tak żeby nie, nie tylko wewnątrz tego serwisu działały te powiązania, które zostały stworzone, ale także na zewnątrz były one wykorzystywane. Z jakimi problemami się wiąże tworzenie takiego, takiego dużego serwisu? Więc na początku, no oczywiście no, ten, ten etap agregacji, tak? Trzeba połączyć, te, połączyć ludzi. Trzeba wybrać jaki, jaki rodzaj relacji w serwisach społecznościowych, który powiedzmy budujemy, wybieramy. Tak? Czy to jest to model symetryczny, taki jak na naszej klasie, że trzeba, żeby obie strony potwierdziły znajomość, czy jest to model asymetryczny, że jedną osobę możemy obserwować czy śledzić, a ona niekoniecznie musi śledzić nas. Czy te modele się też mieszają, tak jak, jak na Facebooku, czy, czy to traktujemy w jakiś specjalny sposób, jeżeli jedna osoba obserwuje drugą i vice versa. Kolejna kwestia to, czy te relacje są jawne, czy my wiemy dokładnie, kto z kim jest na, jakim, na jakich warunkach zaprzyjaźniony. To tutaj case z serwisu Google plus, który właśnie tylko częściowo to ujawnia. Nikt nie wie tak naprawdę, w której grupie u kogo się znalazł, w którym kręgu u kogo się znalazł. Potem jest ten problem, z którymi te największe serwisy zwłaszcza stykają, czyli no z tym, że, że nie wszyscy znajomi to, to są tacy sami znajomi, są różne kręgi znajomych, różne są znajomi z pracy, znajomi rodzina, kumple, Osoby, które znamy bardzo słabo. Są też właśnie znajomi bliżsi i dalsi, nawet znajomi z jakiejś tam branży są bliżsi i dalsi. I jak to odwzorować w tym serwisie? To jest bardzo trudne, bo w świecie rzeczywistym jakoś to się dzieje naturalnie, my w ogóle tego nie obsługujemy, to się jakby samo dzieje, natomiast w serwisach społecznościowych niestety nie ma ciągle na tyle dobrych algorytmów, które by potrafiły to wyczuć, na ile dobrze my kogo, kogoś znamy, a jak te algorytmy są wprowadzane, to na ogół efekt jest tego dość, dość średni. No i oczywiście na tym etapie pierwszym trzeba zaimportować maksymalnie dużo danych, tak? Ściągnąć znajomych z istniejących serwisów, ściągnąć znajomych z tych takich pseudosieci, czyli właśnie z, z książek adresowych, z telefonów i tak dalej. Potem przechodzimy na ten drugi etap, już mamy dość dużo osób w serwisie, no i trzeba teraz stworzyć atrakcyjne, atrakcyjne funkcjonalności w tym serwisie. Może te osoby się znalazły, jakby przyszły na tą wspólną imprezę, no ale teraz trzeba im coś zaproponować, żeby na niej zostali. To nie jest takie, takie, takie proste, nie zawsze łatwo jest stworzyć takie atrakcyjne funkcjonalności, nie zawsze łatwo je wprowadzić do serwisu, o czym się na przykład przekonała nasza klasa, wprowadzając usługę śledzik. Także to nie jest tylko łatwo tak wymyślić coś i, i dać to użytkownikom, wcale niekoniecznie oni będą chcieli z tego skorzystać, ponieważ oni już mają jakąś wizję tego serwisu w głowie ułożoną i on jest do tego, a nie do czegoś innego. Kolejna kwestia to jest takie wzmocnienie tych funkcjonalności przez ten kontekst sieci społecznych. Chodzi mniej więcej o to, że jest wiele takich serwisów, które na przykład kiedyś serwis GoldenLine się znajdował na takim etapie, że był serwis, się tam znało różnych ludzi, nie znało, łączyło się, dodawało do znajomych, tylko że w samym serwisie to w ogóle nie funkcjonowało. To znaczy, nie wiem, na przykład na forach nawet nie widziałem, czy to coś napisał mój znajomy. Tak? Jakby cała ta sieć społeczna była sobie, a serwis sobie funkcjonował zupełnie odrębnie od tego. Nie, nie miało ona żadnego wpływu na, na działanie serwisu. No i potem się tworzy ten problem, że tak, że mamy po pierwsze osoby o różnych potrzebach, różnych oczekiwaniach wobec tego serwisu, przede wszystkim też o różnym stażu. Osoby, które są dłużej, poznały go już bardzo dobrze yy, i częściowo się znudziły niektórymi rzeczami, yy, żądają coraz bardziej wyrafinowanych fun- funkcjonalności, coraz bardziej yy, złożonych yy, jakichś yy, zasad rządzących tym serwisem, a osoby, które są nowe, potrzebują czegoś strasznie prostego, żeby się tego dobrze nauczyć i jest to strasznie trudno wyważyć.
No i na tym, tym etapie trzecim, kiedy ten serwis już otwieramy światu, no to trzeba stworzyć takie środowisko, które jest atrakcyjne dla deweloperów zewnętrznych aplikacji, żeby oni się chcieli z naszym serwisem połączyć, a nie z konkurencyjnym. To jest też oczywiście związane z jakąś tam monetyzacją, że oni na tym zarobią. Serwis musi być przede wszystkim duży, tak? To wiadomo, że serwis musi być duży, tylko na przykład nasza klasa też była duża, a jakby nie, nie potrafiła stworzyć produktu, który byłby atrakcyjny do tego, żeby powstały setki aplikacji, które wzbogacają naszą klasę. Więc samo bycie dużym tutaj nie wystarcza. Zaczynają się problemy z prywatnością, no i ogromne problemy z bezpieczeństwem. Niestety to jest tak, że z mojego doświadczenia też to wynika, że jak tworzy się serwis, na początku się robi mnóstwo rzeczy fajnych i fajnych funkcji i, i jest wszystko świetnie, mamy setki pomysłów, a potem się zajmujemy tylko właściwie zabezpieczaniem tego serwisu, tylko obcinaniem tych funkcji, obcinaniem tych funkcji, które są nadużywane i, i jakby trochę to jest frustrujące, trochę też dla, dla twórców, tak, że zamiast robić, nie wiem, fajną imprezę, to właściwie muszą bawić się bardziej w ochronę tej imprezy niż, niż jakiś wodzireje. Jakie wyzwania stoją przed takimi największymi graczami, którzy tworzą te uniwersalne, ogólnoświatowe serwisy społecznościowe dla każdego, tak jak właśnie Facebook czy Google plus. Bardzo wiele, bardzo wiele jest wypowiedzi, zwłaszcza wewnątrz tych serwisów, które doradzają różne rzeczy. Bardzo wiele osób mówi, jak to powinno wyglądać, co powinni zrobić. Natomiast to jest to tak sprawa złożona, że naprawdę ja widzę ze swojej też perspektywy, że to, to nie jest takie proste, to nie jest takie, że nie wiem, Facebook powinien nagle wprowadzić takie tam kręgi zainteresowań, bo, bo Google Plus to ma, że to w ogóle jest praktycznie niemożliwe, że to jest tam siedemset milionów ludzi, którym nagle zmienić cokolwiek, to jest, to jest strasznie skomplikowane. Te, te wyzwania są między innymi takie. Po pierwsze, serwisy chcą przejść na ten etap trzeci jak najszybciej. Tak? Jak najszybciej zebrać wszystkie osoby, zminimalizować na etap drugi. Teraz już, już tak naprawdę widzimy, że Google Plus na przykład ma dużo mniej funkcjonalności niż Facebook. Nie musi, nie chce robić wszystkiego, tylko wyraźnie dąży do tego, żeby od razu stać się tylko taką siatką łączącą inne serwisy, wprawdzie tego w ogóle nie ma, ale to już widać jakby, że, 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 że chcą przeskoczyć te wszystkie etapy, tak? Że chcą, chcą jakoś do, dojść do takiego, do bycia taką siecią, która nie musi spełniać żadnych funkcji, poza tym, że jest siecią. Ym, Bariera językowa. Wiadomo, że bariera językowa jest też pewną szansą dla serwisów, bo łatwiej jest czasami stworzyć serwis, który jest dla jednego kraju, dla ludzi mówiących jednym językiem, ale jest też ogromnym problemem, na przykład no, na, nie wiem, na Facebooku Wiele osób nie, ponieważ tam jest słaba selekcja tak, odbiorców, do których trafia treść. Wiele osób na przykład nie wie, w jakim języku mówić. Tutaj można to nawet potraktować jakoś szerzej, że nie, nie wiedzą nawet w jakim, w jakiej polszczyźnie do nich mówić, bo nie wiedzą, czy mając pięćset znajomych, z których dwieście to są osoby z pracy, trzysta są różni znajomi, mają mówić bardzo oficjalnie, czy mają mówić bardzo y, kolokwialnie, czy w ogóle o czym mają mówić, tak? Y, jeżeli ci znajomi są niepodzieleni, to jest ten problem. Ekspansja światowa też nie jest taka prosta, jakby się wydawało. Y, wiemy, że wiele serwisów sobie łamie zęby na chińskim murze i nie potrafi tam jakoś y, przejść. Y, są różne zwyczaje, różne, różne polityki. To, z czym te wszystkie serwisy walczą, to jest to, że moda na nie przemija. I wydaje się też taką prawie immanentną cechą serwisów, że, że po prostu one się nudzą, one się są po, po jakimś czasie wyeksploatowane i niezależnie jak wysoko lecą, to, to tylko wyznacza to poziom, z którego będą potem spadać. Bardzo jest trudno z tym coś zrobić, ponieważ żeby serwis był ciągle modny, trzeba go ciągle zmieniać. Jednocześnie im większy jest serwis, tym go trudniej zmieniać, tym bardziej użytkownicy przeciwko temu protestują, tym bardziej i to, to jest taka sytuacja trochę patowa, bo jakby kiedy zmieniamy, to użytkownicy mówią, że się nie podoba i odchodzą, kiedy nie zmieniamy, mówią, że, że, że nic się na serwisie nie zmienia i, i, i jakby też przemija moda medialna, moda w prasie, w różnych mediach przestaje się o serwisie mówić, bo już jest inny serwis, który, nowy serwis jest zawsze lepszy od starego serwisu pod względem wartości jako newsa. Więc być może odpowiedzią na, na przykład na to wyzwanie jest całkowite zniknięcie serwisu społecznościowego, sprowadzenie go do tego, że, że on po prostu funkcjonuje jako y, sieć naszych znajomych w różnych aplikacjach. Jeżeli y, Facebook wyraźnie też próbował trochę do tego doprowadzić, tak, rozsyłając te wszystkie lajki gdzieś tam po stronach, robiąc różne widgety na stronach, pozwalając logować się za pomocą Facebooka do różnych stron. Jeżeli ludziom się znudzi ten niebieski kolor i szare tła, to być może będą z Facebooka korzystać, czy wcale na tą stronę wchodzić. Być może serwisy powinny zacząć się integrować jakby z systemami operacyjnymi.
Wiem, instalując sobie jakiś tam system, czy, czy, czy Windows, czy Linux, czy O S X, mogłaby się ściągać po prostu lista znajomych z, z Facebooka i wszystkie aplikacje w tym systemie mogłyby na przykład y, publikować zdjęcia, to co robimy na Facebooku, no to właściwie po co wchodzić na tego Facebooka, tak? Wystarczyłoby kliknąć, że, że, że publikuję zdjęcia i, i te zdjęcia znajomi by dostali w swoich aplikacjach yy, i, i może strona już by gdzieś tam była w tle, strona by mogła służyć, ale też niekoniecznie, do dodawania nowych znajomych, do takich czynności zupełnie operacyjnych, a nie być tym miejscem, na którym się, jak to mówią internauci, siedzi. Yy, No i oczywiście tym wyzwaniem jest też, jest też monetyzacja, tak jak zarabiać pieniądze na, na systemach operacyjnych. Ja cały czas obserwuję, jak na przykład Facebook próbuje z jednej strony zarabiać pieniądze, a z drugiej strony chronić użytkowników przed nadmierną eksploatacją ich przez, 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 przez marketerów, chronić ich, żeby ten serwis dalej był fajny, a nie był tylko uzerkiem reklam. Na sam koniec kilka takich, nazwałem herezji. Pierwsza z nich to jest taka, że serwisy społecznościowe są praktycznie niepotrzebne. Znaczy, mo-, można sobie wyobrazić właśnie zniknięcie jako Facebooka, byle pozostali nasi znajomi na, na Facebooku, tak, znajomi, którzy pochodzą z Facebooka. W idealnym świecie mielibyśmy takich dostawców tożsamości, czyli jakby firmy, które tam dostarczają ten nasz login, nasz, nasz adres mailowy. No, dalej jesteśmy tym adresem mailowym, tak? Na Facebooku dalej się logujemy tym adresem mailowym, dalej nas rozpozna po adresie mailowym. Jak poznamy adres i hasło innego użytkownika, to możemy, to możemy sobie wejść na Facebooku jako ktoś inny, tak? No my jesteśmy ciągle tym adresem mailowym. Potem dostawcy usług, gdzie byśmy się podpinali tą naszą siebie i naszych znajomych do jakiejś tam y, usługi, na przykład, nie wiem, wymiany zdjęć, y, która by korzystała właśnie z tej sieci znajomych, ale niekoniecznie by była we-, wewnątrz Facebooka, wewnątrz Google Plusa, byłaby zupełnie, zupełnie na zewnątrz. Y, wymieniać dane przez interfejsy A P I. Mogłyby istnieć też jakieś takie translatory usług, bo to jest pewnym problemem, że ciągle te serwisy się nie mogą oderwać od tego, żeby świadczyć jednak jakieś usługi. Tak Google musiał coś stworzyć, jednak musiał zrobić ten serwis, yy, możliwość publikacji notek, ale już na przykład w Google jest coś takiego, że można dodać sobie do znajomych osoby, które w ogóle nie są w serwisie, ale będą dostawać też informacje po prostu mailem. To jakby jest taka translacja usługi. Po prostu możemy sobie wyobrazić, na przykład kogoś nie ma, nie wiem, na Facebooku, a nasze zdjęcia dostaje po prostu mailem, albo nasze zdjęcia dostaje, nie wiem, na Google Plusie, albo dostaje jakąś w ogóle specjalną, specjalną aplikacją, nie musi na tą stronę wchodzić.
Być może jeżeli ta jego aplikacja ma słabsze możliwości, to dostaje jakąś uproszczoną treść, ale, ale dalej korzysta, jest z nami w kontakcie, mimo że niekoniecznie musi być w, jakby w tej konkretnej sieci. Tak? Druga, druga taka teza, że budowa serwisu społecznościowego to jest bardziej budowa barier i filtrów niż łączenie ludzi. Wszystkim się wydaje, że to po prostu chodzi o to, żeby tych ludzi połączyć. Czasem można też postawić tezę, że tak naprawdę to chodzi, żeby ich podzielić, żeby yy, nie było takiej, taka sytuacja, że jest po prostu bardzo dużo osób w jednym serwisie, to jeszcze nie buduje wcale tej społeczności. Buduje tą społeczność właśnie to, że one nie wszystkie mogą się ze sobą yy, zbyt łatwo porozumieć i zalać siebie ogromną ilością treści. Także tak naprawdę to myślenie o tym, czego nie opublikować komuś na stronie, jest bardziej, jest, jest bardziej istotne niż to, co opublikować, bo naprawdę z punktu widzenia jakby twórcy serwisu, to, to ja mam zawsze mnóstwo rzeczy, które mogę ludziom wrzucać tam na blipie, że nie wiem, znajomy się zalogował, znajomy się wylogował, znajomy napisał do kogoś, ale czy ich to tak naprawdę obchodzi. Kwestia tego, jaka jest intensywność korzystania z serwisu, też jest, też jest bardzo ważna. Widziałem wiele serwisów, które są takie przegrzane, że wiele osób, że po prostu są stworzone tylko do, dla takich hardkorowych użytkowników, którzy tam siedzą całymi dniami. Jeżeli wypadną na pół dnia, to nagle czują, że w ogóle stracili łączność, nie wiedzą, co się działo, tak? I, i, a, i w którymś momencie mówią, dobrze, no po prostu mnie nie stać, nie stać mnie na taką inwestycję czasu w, w ten serwis. Serwis musi być atrakcyjny i dla tych osób, i dla tych osób, które są z doskoku, tak? Jeżeli są tylko osoby z doskoku, więc muszą dostać mniej materiału. I tam niektóry materiał wybrać, tak? No osoby z doskoku sobie przyjdą, zobaczą, że wybraliśmy im dziesięć najciekawszych tematów, ale powiedzą nie, to, to wcale nie jest te dziesięć najciekawszych, dziesięć innych jest najciekawszych, czyli ten serwis mi się nie podoba i tak, i tak. Bo z jednej strony nie zainwestuję tyle czasu, żeby prześledzić wszystko, a z drugiej strony wasze algorytmy wybierania nie siedzą mi w głowie i nie wybierają to, co jest, to, co jest um, fajnego. I ostatnia, ostatnia taka teza, że serwisy społecznościowe właściwie być może nie muszą być monetyzowane. Znaczy jeszcze Facebook oczywiście musi być monetyzowany, bo jest serwisem, który jakby to, to, sam serwis społecznościowy jest jakby jego sednem, tak? Ale w przypadku Google'a to podejrzewam, że tam jakby takie zarabianie bezpośrednio na tym pieniędzy jest gdzieś tam na, na drugim planie i, i to też powoduje, że że wiele firm po prostu z Googlem nie może konkurować w ten sposób, bo zaraz im się jakby skończą pieniądze. Google może reklam tam na tym Google Plusie nie publikować przez najbliższe pięć lat i, i jakby spokojnie będzie sobie yy, z tego, z te, do tego ma, ma tyle pieniędzy, żeby do tego dołożyć, ale przywiąże wielu użytkowników do innych usług, za które mu zapłacą, Które będą świetnie z tym, z tym powiązane. To tyle moich uwag, takich bardzo wstępnych. Mam nadzieję, że tutaj część z nich się um, uda nam przedyskutować. I dziękuję bardzo.